Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię niesamowicie smaczną, aromatyczną, zapiekaną białą kiełbasę z fantastycznymi dodatkami marchewki, cebuli, pora, czosnku, ale w pierwszej kolejności białą kiełbasę zamarynuję. Tak więc zróbmy aromatyczną marynatę do kiełbachy. Do miski wlewam jedną łyżkę sosu sojowego, jedną łyżkę musztardy francuskiej, jedną łyżkę musztardy miodowej i jedną łyżkę chrzanu. Skoro biała kiełbasa, chrzanu nie może tutaj zabraknąć. I do tego 2-3 łyżki oleju. I teraz wymieszajmy. Marynata wymieszana. Teraz nacinam białą kiełbaskę, powiedzmy taką w 4 miejscach. W zupełności wystarczy z obydwu stron. O właśnie tak. Od razu możemy wrzucić sobie do marynaty. I teraz dobrze ją natrzyjmy. Najważniejsze, żeby ta marynata dotarła w te nacięcia, które porobiliśmy. Ach, smak tej kiełbaski jest niesamowity. Dobrze, dobrze wymasujmy. Tak wymasowaną kiełbasę <clears throat> odstawiam i działam dalej. Mam tutaj 4 cebule, 4 takie średniej wielkości, 2 czerwone, 2 białe. Ale wiecie, tutaj nie ma znaczenia, jaką my dodamy. Akurat taką miałem. Cebulę kroimy w półplastry. Nie musi to być jakoś specjalnie drobno. Ta cebulka będzie podduszana, później podpiekana. Tak więc ona na pewno zmięknie. Zanim jeszcze pokroję cebulę, na patelnię wlewam 3-4 łyżki oleju. W międzyczasie podgrzeję. I teraz kroję dalej. Pokrojoną cebulkę mogę przełożyć na patelnię.
I od razu kroję około 10 cm kawałek pora. Również półplastry. Oczywiście por wcześniej umyty. Od razu przerzucam na patelnię. Będę dusił razem z cebulką. Dusił, podsmażał. Wiecie, tutaj nie potrzeba tego robić zbyt długo, ale delikatnie, żeby ona zmiękła. Cebula z tym porem niech się duszą, a ja w tym czasie zetrę sobie dwie marchewki, dwie takie średniej wielkości na tarce jarzynowej. Do podduszonej cebuli dokładam teraz marchewkę. I za chwileczkę tutaj lądują przyprawy, chociaż nie ma ich wiele. No ale jak wiadomo, coś musimy dodać. Jeśli chodzi o przyprawy, dodajemy sól. Oczywiście sól obowiązkowo. Powiedzmy wstępnie jedna łyżeczka. Dwie łyżeczki majeranku. I do tego pieprz. Tutaj oczywiście wedle uznania, jaki smak kto lubi. Wiecie, nie przesadźmy z tymi przyprawami, z tym pieprzem czy solą, żeby to później było zjadliwe. I teraz to jeszcze podduszę przez około 5 minut. Do tego jeszcze odrobina wody, ale to już później, gdy te warzywa delikatnie zmiękną. Ta marchewka delikatnie zmięknie. No i oczywiście zapomniałem o ważnym składniku, jakim jest czosnek. Tak więc kroję dwa ząbki czosnku. I od razu na patelnię. Teraz do delikatnie podduszonych warzyw wlewam około pół szklanki wody. Tutaj jeszcze z tą wodą podgotuję około 2-3 minut i możemy zapiekać kiełbachę. Warzywa mam już podduszone, teraz dwa ząbki czosnku kroję cieniutkie plastry.
O, zobaczcie, coś takiego. Jak dwie kartki papieru. Teraz w zamarynowaną kiełbasę pomiędzy te nacięcia wpycham właśnie po takim plasterku czosnku. Wiecie, nada to niesamowitego aromatu. A jeśli chodzi o smak tej kiełbaski, no istna petarda. I kolejne. Oczywiście z jednej strony. Drugą zostawmy tylko z nacięciami. Skoro wszystko mamy przygotowane, wykładajmy składniki. Do naczynia żaroodpornego wylewam teraz zawartość patelni. I oczywiście nie marnujmy tej marynaty. Ja też ją tutaj dokładam. Tutaj jest mnóstwo tego aromatu, smaku. No i biała kiełbaska. Powiem Wam tak, obiad doskonały. I teraz do piekarnika. Jeśli chodzi o pieczenie, oczywiście za chwilę ją sobie jeszcze przykryję folią aluminiową. Jeśli chodzi o pieczenie, piekę w temperaturze 170 stopni przez około 25-30 minut. I teraz moment, na który tak długo czekałem. Zobaczcie, ona wygląda fantastycznie, a aromat jest po prostu powalający. No i oczywiście moja ulubiona, ulubiona chwila, no chyba nie tylko moja, wasza również, czyli próba smaku. Uwielbiam kosztować to, co zrobiłem. Słuchajcie, smak tej kiełbasy jest powalający. No po prostu istna poezja. Nie można się oderwać. Tak więc na śniadanie wielkanocne, na obiad czy na kolację coś fantastycznego. Rewelacja. Tak więc, kochani, jeśli się podobało, działajcie. Ja życzę Wam smacznego i do zobaczenia. A ja teraz idę zajadać.